Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę e, porozmawiamy o pługu, ale tym razem o polskiej Unii Grudziądz, którą jeszcze mamy. E, ze względu na parę telefonów od, od Was tak naprawdę. E, pokażę Wam, jak go tam przerobiłem, żeby spełniał tak naprawdę <laughs> jakieś tam wymogi e, orania pod zachodni traktor, jaki był na początku nas Deutz-Fahr. Tu Wam jeszcze mogę pokazać opryskiwacz Pilmet tysiąc litrów, belka dwanaście metrów, ja ją przerobiłem na piętnaście. Jest tak naprawdę na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany. Opryskiwacz od nowości, od pierwszego właściciela. Od samego początku u nas w gospodarstwie pracował, ciągany zetorkiem siedemdziesiąt dwa jedenaście. Tak jak widzicie, wszystko chyba sprawne, może światło by tam było trzeba delikatnie poprawić, zobaczyć, co tam się dzieje. Poza tym wszystko jest ok. No jak przyszła Puma, ten niestety no, poszedł w kąt, jest nam już tak naprawdę niepotrzebny. Dobra maszyna na swoje czasy, bardzo dobrą robotę robiła. Jak ktoś byłby zainteresowany, stan jak widzicie na, na, na filmiku jest ok, myślę. Także jak ktoś zainteresowany, to śmiało możecie pisać, się na pewno tam jakoś dogadamy, bo u nas on tak naprawdę jest zbędny, a na pewno jeszcze na mniejsze gospodarstwa komuś posłuży i będzie z niego zadowolony. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj chciałem wam tutaj pokazać pług Unii Grudziądz, a specjalnie dzisiaj nagrałem ten filmik, może też znowu taki nabytek, zabytek, z tego względu, że ostatnio dostałem parę telefonów z pytaniem, czy pług nam zakrywa ten nowy, zakrywa i dobrze, dobrze, no jak to tutaj określić, kryje za pierwszym kołem odkładnia. Natomiast, no wiadomo, Kunowski, no Kunowski czy Kwarnalowski, to wiadomo, nowe jest ok, tak, są przystosowane do, do tych, tych maszyn trochę szerszych. My tutaj mieliśmy ten problem z Unią Grudziądz. Pług, jakby ktoś chciał, <laughs> trochę teraz się zrobiło ogłoszenie, też na sprzedaż. Jest to, jest to Unia Grudziądz cztery plus jeden, tur, też od pierwszego właściciela od początku, bodajże z dwa tysiące pierwszego, jak dobrze pamiętam. Tak, dwa tysiące pierwszy, masa tysiąc pięćdziesiąt kilogramów, zabezpieczenie sprężynowe, też na dłutach, bardzo ładnie ogólnie orka nim idzie, jak widzicie zagonowy. Nie mieliśmy jakichś tam większych awarii w nim, z tego co pamiętam. Na samym początku pękł tylko ten odciąg, ale to po prostu wymienili go na nowy i to by było na tyle z niego. No krój tam odpadł, ale to tam te kroje to tak nie zdało jakoś egzaminu, bo nawet Kunowski w tym nowym nawet nie ma tego kroju, też zauważyliśmy. Słuchajcie, mianowicie wracając do tematu. Jak mówiłem, dostałem zapytanie, czy pług nam dobrze zakrywa pierwsze koło. Mieliśmy problem właśnie, jak, jak, czy, jak była dwanaście dwadzieścia cztery Ursus, tego problemu nie było. Traktor był węższy, elegancko orka wyglądała. Natomiast jak się pojawił Deutz-Fahr, wzięliśmy ten pług do Deutz-Fahra i zaczął się właśnie problem, że pług nam nie dorzucał pierwszą, drugą skibę i robiła się taka, taka mulda, górka, no i tak to kijowato wyglądało. Mimo tego, że już te cięgła skręciliśmy na maksa, żeby ten pług wysunąć za koło, jechaliśmy nawet już kawałek poza oranym, to takie garby wychodziły i strasznie to lipnie wyglądało.
A to wszystko z, z tego względu, że wieżyczka pługa była za bardzo, pług był za bardzo traktorem i nie był wysunięty. Tutaj mamy tą regulację wprawdzie tej belki. Tu jak widzicie, ją się tu gdzieś tam regulowało chyba którąś, o tu z, z tą śrubą. Przesuwamy jak najbardziej, żeby ten pług wyciągnąć za koło. Niestety na maksa mamy to skręcone, żadnego to rezultatu nie przynosiło. No to mówię, poblokowaliśmy te cięgła na tym Deutz-Fahrze naszym. Dospawałem tak na szybko, tutaj za pierwszym, za drugą odkładnią, takie tam elementy, ze starej odkładni, jak widzicie. Było, słuchajcie, ciut lepiej, bo jednak traktorem się jechał trochę większą prędkością, ale to tam trochę lepiej on dorzucał już niż tym polskim dwanaście dwadzieścia cztery, ale i tak problem tak dalej został. I zdecydowałem się na taki zabieg, żeby po prostu całą wieżyczkę przesunąć w stronę traktora, a pług wysunąć poza koło. I jak widzicie, główną ramę tutaj odciąłem, całą wieżyczkę przesunąłem dobre dwadzieścia centymetrów w lewo, co nam dało to, że pług wyszedł nam w naszą stronę. Tutaj jeszcze właśnie już chcieliśmy bardziej jeszcze tutaj wkręcić tą śrubę, bo mówimy tak, tu jest na śrubach, no to przesuniemy sobie wieżyczkę w tą stronę, belkę wysuniemy. Tylko niestety tu nas zablokował, te, te, te belka nas zablokowała, ponieważ za bardzo wchodziła już tutaj w to mocowanie i nie było za, za, za co zaczepić. Także, jak mówię, zdecydowałem się na odcięcie. Odciąłem całą tą wieżyczkę. Wysunąłem ją dwadzieścia centymetrów do środka. Pług automatycznie, jak widzicie, teraz wyszedł nam na zewnątrz. Ładnie tutaj klinem zaspawałem. Zrobiłem to tam z płaskownika chyba dziesiątki czy dwunastki. Taki akurat tam miałem. Taki trójkąt zrobiłem zastrzał. Oryginalne mocowanie też oczywiście dospawałem. I jeszcze w ramach tego, że jednak tutaj się trochę wydłużyło ten odcinek, to dałem taki chyba z szóstki ścianki, taki profil miałem. To też go wspawałem. Eee, dla wiadomo, zawsze im więcej to nie zaszkodzi. Tego nie musiałem tutaj przesuwać, bo jest to na zawiasie ruchomym w jedną, jak i w drugą, także można tam sobie to spokojnie yy, ustawiać jak chce. Tylko jeszcze musiałem ten płaskownik, ten odciąg tutaj, e, też go wiadomo odciąć, bo nie chciał się odgiąć, przespawać, yy, no wygiąć go trochę, go dospawać z powrotem do, może być, tej ramy wieżyczki. Słuchajcie, po tym zabiegu pług tak naprawdę zaczął dobrze orać, ładnie dorzucać, ładnie zakrywać. No było trochę roboty, trzeba było tak to przerobić. No tutaj mówię, to takie, człowiek tam te hobby ma ze spawaniem, także że coś tam się zawsze przerabia.
No ale chociaż maszyna jest teraz dostosowana do zagranicznego traktora, e, mimo dzisiejszych pługów obracalnych e, są dalej zwolennicy e, pługów zagonowych, są dalej w sprzedaży, e, także że no myślę, że tam gdzieś jakieś, jakieś tam przeznaczenie u kogoś może znajdzie, jak się znajdzie nabywca. Jeszcze co tutaj bym w tym pługu przerobił na pewno, to też e, tak Unia Grudziądz nie do końca dobrze to zrobiła, te, te maszyny, z tego względu, że belka od zaczepiania e, i wieżyczka są, mają bardzo blisko, e, jest bardzo mały rozstaw między belką a otworem do zaczepiania. E, Jest, jest problem taki, że, że ten pług on się podnosi przy tych nowych traktorach w poziomie. Ciężko kurczę, tak jak obracalny pług przykładowo podnosimy, to on tak naprawdę to, to jednak na maksa się ciągła ustawi, to to aż nad kabinę wystaje. Ten nie, ten, ten jest w poziomie. Też tak naprawdę tutaj można było to śmiało przerobić. Tu wystarczyło, już też o tym myślałem, no ale przyszedł Kuhn, także że, że, że tutaj już daliśmy spokój. Ten jeden rok się tam nam przeorało i jeden czy dwa lata, dwa lata chyba. I, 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 i jakoś tam się to tak naprawdę zrobiło. Tu wystarczyłoby też dospawać, znowu płaskownik. Można było spokojnie z tej, to tutaj tą ścianę też wydłużyć. Z tej ściany jeszcze można dać odciąg i ten otwór przenieść dobre dwadzieścia centymetrów do góry. Wtedy byłby większa różnica yy, między dolną belką a górnym otworem. W zupełności byłoby dużo lepiej, dużo wyżej by ogon się zadzierał. Zresztą nawet możemy przejść do, do, do naszego kuna, jak to kula mówi, knura. I zobaczcie tutaj sami, że gdzie mamy belkę zaczepu, jak nisko, a jak wysoko mamy dopiero otwór na cięgło. Nawet czy fasolkę, czy coś. I, i dlatego ten pług wtedy elegancko idzie. Tu mamy dobre, kurde, metr z hakiem, a tam jest chyba sześćdziesiąt centymetrów z tego co pamiętam, co ja mierzyłem. A właśnie jeszcze odnośnie tutaj Kuhna, pierwszą taką wadę wyłapałem, która już też yy, kontaktował się ze mną kolega. No pierwszą, to w sumie drugą, bo pierwszą wadą nie wiem, czy popamiętaliście, ale były te cięgiełka, które nam tutaj zaśniedziały, po, po... I jeszcze był pług garażowany wtedy. Teraz musimy trochę tam płodów rolnych posprzedawać, to chyba też go potem wstawimy. Ale druga wada, i to, i to dużo gorsza wada, jest tabelka do zaczepiania. Tabelka jest, słuchajcie, ruchoma. Jest fajnie, można sobie ją tutaj o, odpiąć, wypiąć. Jak widzicie, jest, są te uchwyty, czyli możemy ją, to takie trochę głupo, głupiego robota, bo możemy ją zatargać na ten, na, na traktor, na szelki zaczepić, potem podjechać i wczepić od dołu. Ale no wiadomo, nikt tego nie będzie odczepiał za każdym razem, wyjmował tego i targał. Podjeżdżamy normalnie, wkładamy kulę, cofamy i, i, to, i to wszystko. I jest taki właśnie do dupy to jest zrobione tak naprawdę, bo tak, Do zaczepienia ustawimy ją tak, na przykład, nie wiem, tą kapkę wyżej, jest ok, nie? W czasie pracy, w czasie pracy tabelka nam idzie, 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 idzie. Zapiera się o dół ramion, tak jak widzicie, nawet tu jest już, nie wiem, o, jest, o widzicie, wyślizgane od ramion. Zapiera się tabelka o dół ramion. Jak przychodzi pług do odczepienia, no to jest masakra, bo wiadomo, nigdy go tak się równo nie ustali, żeby ręką to poprawić. Trzyma na, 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 na cięgłach i belka automatycznie, jak ma zejść w dół, blokuje nam o, o tutaj o te wygięcie. Także to naprawdę jest bardzo kiepsko przemyślane. Zazwyczaj do odczepienia jakaś łyżka montażowa i trzeba tam tak wycelować ten punkt taki, że to tam jest w miarę luźne i naciągnąć ee, i odprostować do takiej pozycji, żeby szalka nam spokojnie zjechała w dół. To uważam, że jest naprawdę mega kiepskie rozwiązanie, chyba że my to po prostu nie umiemy obsługiwać. To tak tyle. Po pierwszym sezonie mogę wam powiedzieć, że orka tym pługiem naprawdę jest rewelacyjna. Eee, Myślę, że to był bardzo dobry zakup. Pług jest naprawdę solidnie wykonany, kawał roboty dobrej robi. Walterka tak jeszcze musiałby do dwustu tam dziesięciu ją tylko szczypować, bo pod górki ma co robić naprawdę z tym diabłem. Ale poza tym tak naprawdę jest, jest gitara. Także jak mówię, jak widzicie, zobaczcie z daleka, ten odstęp między szelkami a zaczepieniem górnego łącznika jest dużo większy. Natomiast w tej naszej Unii Grudziądz, no też nie możemy mówić, to jest dwa tysiące pierwszy rok, także i tak, to była rewolucja, pięcioskibowy pług, a tu jest, mówię, chyba sześćdziesiąt centymetrów. Ale jak macie taki pług, nawet na znajomi mają takiego Kvernelanda starszego, też kupili właśnie traktor nowy i tak samo właśnie mają problem z tym, z tym niedoorywaniem, zakrywaniem i też właśnie już raz tam byli zobaczyć, bo ja mówiłem o tym samym, no i chyba też tą wieżyczkę jakąś tam będą myśleli, że może przerobić. W każdym razie tak to wygląda. Jak ktoś zainteresowany zakupem, zapraszam, licytacja, słuchajcie, mamy pługi, mamy opryskiwacze, sprzętu jest normalnie, pan, słuchajcie, można na dwa traktory robić, tylko hektarów brak. Także ja Wam wielkie dzięki, wielkie dzięki, życzę miłego oglądania, dzięki za oglądalność, dzięki za subskrypcję, do następnego.